Dzień dobry i dobry wieczór, Aqua Świat. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć odnośnie ostatniego filmu, tych komentarzy tam paru, ponieważ tam wrzuciliście opinię, że na moje parametry wody, które mam teraz w tej chwili, mam trochę za wysoko mikro, w ogóle żelazo. Generalnie to mikro i przez to tworzą mi się właśnie te zielenice, o których ja Wam tam mówiłem, że z nimi walczę. Podaję tą Femagę Algen Stop i cały czas te zielenice mi wyskakiwały. I tutaj parę osób właśnie w komentarzach, tam chyba dwie czy trzy osoby, że na moim miejscu zjechałyby właśnie z mikro do wartości jakiejś tam 0,1 czy tam 0,2. Ja wtedy, z tego co kojarzę, gdzieś tam ta wartość tego mikro była na 0,4 ppm w stosunku do właśnie tych innych, tym bardziej, gdzie jeszcze nie miałem kompletnie nic fosforu w akwarium, nawet i w podłożu, no to to żelazo faktycznie było dość wysoko. Postanowiłem, że znaczy zaraz po tym filmie, jak Wam go wrzuciłem, i po tych komentarzach, tak trochę sceptycznie do tego podchodziłem, do tego zjeżdżania tym mikro w dół, bo cały czas miałem w głowie, że nie mam fosforu. I cały czas miałem to przekonanie, że ten fosfor zblokował po prostu to żelazo i ono tak jakby przestało być pobierane przez rośliny i dlatego tego żelaza cały czas gdzieś tam była większa ilość w tym akwarium. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że przez później w jakimś tam okresie czasu, myśląc o tym wszystkim, obserwując to akwarium, <clears throat> postanowiłem jednak, że spróbuję zjechać z tym mikro niżej i zobaczymy po prostu, jak to będzie oddziaływać na te zielenice, w ogóle będzie oddziaływać na to akwarium. Jaki efekt tego wszystkiego był? Otóż no tutaj mieliście rację, że rzeczywiście po zmniejszeniu tego mikro, po zjechaniu nim do jakiejś tam wartości 0,2, 0,1, taki przedział utrzymywałem, to te rośliny, znaczy to te zielenice zaczynały gdzieś tam powolutku troszeczkę odpuszczać. Na pewno nie tworzyły się nowe jakieś ogniska w innych miejscach, więc myślę, że tutaj mieliście rację i dobrze, że postanowiłem spróbować właśnie z jechaniem tego mikro.
Na dzień dzisiejszy to mikro jest na poziomie 0,1. Takie nawet bym powiedział, że niepełne. Natomiast jest jedna rzecz, która znowu mnie tutaj zamiata po głowie. Rośliny gdzieś tam któreś zaczęły tracić troszeczkę tak jakby na swoim kolorze, bo tutaj Ludwigia Mini Super Red zaczynała troszeczkę brednąć. Ta Rubin, Ludwigia Rubin tam z tyłu, ona też zaczęła się robić taka dość zielonkawa, a poza tym wydaje mi się, że widzę takie jakby, no tak jakby się ona robiła biała. Więc tutaj myślę, że ona ma po prostu brak żelaza, ale właśnie o to chodzi, że teraz wpadłem na taką myśl. W zasadzie jest to już u mnie od jakiegoś tygodnia czasu wprowadzone. Otóż zrobiłem sobie mieszankę Intermagu, tak jak robię, z domieszką chelatu. Tam odpowiednie proporcje tego mikro. Natomiast pomyślałem, czy czasem nie zrobić tak, że to mikro podam w dwóch dawkach w ciągu tygodnia. Oczywiście już w tych zmniejszonych dawkach, żeby to stężenie wynosiło gdzieś tam jakieś 0,1, 0,2 ppm. Natomiast samo żelazo podbije trochę do góry. Tutaj żelazo, mówiąc samo żelazo, mam na myśli sam chelat 13%, rozrobiony według kalkulatora. I tutaj właśnie, żeby podskoczyć tym żelazem, jeśli mówię o mikro, mając na myśli 0,1, 0,2, to żelazo bym chciał podbić, samo żelazo jakieś tam, oczywiście wiem, że to jest jedno i to samo, bo to jest mierzone żelazo. Natomiast samo żelazo bym chciał podać jeszcze właśnie ten chelat, żeby było bez dodatku mikro na poziom jakiś tam, na razie 0,3 powiedzmy, czy tam troszeczkę ponad 0,3. Zobaczyć, jakby to oddziaływało. Z tego co kojarzę, ktoś o tym już właśnie mówił, żeby wstrzymać mikro, nie wiem, czy to nie Przemek P czasem, jak walczył z tymi nitkami, wstrzymać mikro całkowicie, natomiast podawać samo żelazo. Ja tak zrobiłem, no i muszę Wam powiedzieć, że po tygodniu czasu widzę poprawę w roślinach. Po pierwsze, nabrały koloru i to dosyć ładnego koloru.
A po drugie, wydaje mi się, że troszeczkę to jakby szybciej zaczęły rosnąć. Tutaj jeszcze trzeba powiedzieć, jakie są parametry inne, bo robiąc wczoraj podmianę, bo opóźniłem sobie podmianę jeden dzień, bo nie miałem czasu w środę. Dzisiaj zrobiłem testy i mamy tak, azotu nie było wcale, fosforu był tam gdzieś wykrywalny, ale nie było go nawet 0,25. Potasu było 10. No i tutaj żelazo 0,1, tam niecałe nawet. I znowu wapń i magnez. I tutaj znowu mi się zaczęły zrobić schody, ale to może inny odcinek, nie wiem. Bo wapnia mam 20, natomiast magnezu mam znowu 9. Troszeczkę tutaj wydaje mi się, że znowu mam problem z mineralizowaniem tej wody, ale to tak jak mówię, zrobię inny odcinek po pewnych przemyśleniach co do mineralizatora Qualdropu i powiązanych z tym konsekwencji właśnie tego wapnia i tego magnezu. Natomiast wracając do tego żelaza, będę się zastanawiał, bo chcę zobaczyć właśnie, czy na razie na tej dawce 0,3 jest duża poprawa tych roślin. Nawet tutaj mały heniek duży heniek zaczął fajnie rosnąć, gdzie on tam widzę, że troszeczkę miał problemy. Więc myślę, że to była dobra decyzja, przynajmniej chwilowa, bo czasem jest tak, że ja już to miałem kiedyś u siebie w akwarium i zauważam, że dużo ludzi przerzuca się znów na wodę kranową. Muszę Wam powiedzieć, że ja to tak trochę sceptycznie do tego podchodzę, bo nie wiem, czy zauważyliście w swoich akwariach, natomiast ja w swoim zauważyłem, że wprowadzając jakąś zmianę do akwarium, jeśli jest coś źle, wprowadzamy jakąś zmianę, przynajmniej ja wprowadzam jakąś zmianę do akwarium, to powiedzmy przez jakiś miesiąc czasu jest super. Ta zmiana działa, te rośliny gdzieś tam wyłapują, dostają jakiegoś kopa, natomiast to jakby po miesiącu czasu coś zaczyna się przesycać, albo jest czegoś niedobór i to zaczyna się wszystko rozpieprzać. Ja pamiętam, była taka akcja chyba z mineralizatorem 0,5, Hydro 0,5, nie wiem jak to się nazywało, zapomniałem, gdzie właśnie nawet i bardzo dużo akwarystów mówiło, że jest coś takiego, że po mineralizowaniu tym mineralizatorem wszystko było fajnie, kopa takiego dostawało akwarium, po czym był ząg i tam pamiętam, że była dyskusja, że sodem chyba się to przesycało. W każdym bądź razie chcę zobaczyć, czy tutaj z tym moim samym żelazem nie będzie czegoś takiego, że pierwszy tydzień, pierwsze 2 tygodnie, potem 3 czy coś tam będzie fajny kop, natomiast potem zrobi się znowu jakiś ząg. Wiadomo, oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że tutaj trzeba też inne parametry pilnować.
Natomiast tutaj chciałbym z tego to żelazo wypróbować. Jeszcze wracając do tego, co Wam mówiłem o testach, bo mówiłem przed chwilą, że mam azotu 0, a fosforu coś tam jest. Te woreczki, które ja tam mam w filtrze, może kojarzycie, ten woreczek JBL-a jest dość duży i on tam jest właśnie na akwarium bodajże chyba 70 coś litrów. Więc on tutaj, ten azot naprawdę fajnie mi wpieprza w tym akwarium. Ja go regeneruję tam chyba co jakieś 14 dni, z tego co pamiętam już teraz. Wrzucam potem te dwa woreczki tego Aquafixa z Zeoleka. One też fajnie wybierają, tylko oczywiście to jest mniejsza pojemność tych woreczków, mniej jest tej żywicy, więc one tutaj krócej działają. Natomiast przez jakiś czas te woreczki utrzymywały mi ten azot na poziomie takich gdzieś 2 ppm. W tej chwili widzę, że mam 0. No, też jest to, że wczoraj była podmiana. Wczoraj też wymieniłem woreczek z JBL-a, przerzuciłem na te Zooleki. Natomiast dzisiaj patrząc na to, że jest 0 tego azotu, wpieprzyłem dawkę azotu. Oczywiście nie jakąś tam mega kolosalną. Taką ja mam wyliczoną samą dawkę azotu NH4NO3, żeby nie było tam jakichś dodatków, czy to potasu, bo nie potrzebuję tego. Potas mam 10, na razie mi wystarczy. I właśnie dzisiaj poszła jedna taka daweczka dzienna, żeby przez cały tydzień w tych daweczkach nie przekroczyć 5 ppm. Znowu będzie wracała może dyskusja, po co woreczki, skoro leję azot. Lepiej wyjąć woreczki, tylko że jak ja wyjmę woreczek, to znowu mi tego azotu dopieprzy, tak jak miałem ze 30 ppm. Więc ja wolę tego azotu sobie trochę wlać, żeby rośliny go dostały, powiedzmy, a te woreczki wymienić częściej, żeby ten azot był. Fosforem też podjechałem do wartości 0,25. Taki chcę utrzymywać fosfor i tak bym go chciał zostawić. Myślę, że teraz jak fosfor jest, tym żelazem trochę pojechałem samym, mikro też w dwóch dawkach pójdzie, nie tak, że codziennie dawka, tylko w dwóch dawkach, oczywiście też mniejszych dawkach, żeby to było tam na poziomie, tak Wam mówiłem, 0,2 i zobaczymy, jak to teraz będzie dalej się sprawować. Ja cały czas jestem przekonany, że wtedy tam nie było fosforu, więc to żelazo zostało zblokowane przez ten fosfor, przez jego brak. Po prostu rośliny nie przyjmowały.
Tym bardziej, że tego fosforu nie było nawet i w podłożu, bo ja robiłem tą próbkę jedną z podłoża, ściągnąłem. No wiadomo, fosfor jest pobierany przez rośliny korzeniami. No jak nie było w podłożu, no to ciężko było mówić o tym, żeby rośliny nie zaczęły odczuwać jego braku. Może nie tak bardzo dużego braku, bo być może te rośliny gdzieś tam ten fosfor jeszcze w sobie delikatnie miały, bo to wtedy nie było tak, że tego fosforu nie było przez nie wiem ile. Tam gdzieś około 2-3 dni tego fosforu mogło w tym akwarium zabraknąć, zanim ja się tutaj zorientowałem, co jest grane. Natomiast no, nie było go i już. I myślę, że to żelazo zostało gdzieś tam delikatnie przyblokowane, ale czy na tyle, żeby aż... Znaczy ja to nie jest tak, że mi skoczyło żelazo do 1 ppm, no ale troszkę wydaje mi się, zostało przyblokowane w stosunku do innych wartości pierwiastków. Trochę ono było za wysokie. Więc dobre, dzięki za dobre rady, które daliście, żeby to mikro jednak zbić niżej, przytrzymać je troszeczkę niżej i zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że też tutaj w komentarzach podrzucicie o tym pomyśle podawania właśnie tego mikro z chelatem, mikro INTERMAG Plus z chelatem 13% i do tego jeszcze osobną mieszankę, osobno rozrobiony chelat 13%, żeby podbijać samo żelazo. Wypowiedzcie się, co o tym myślicie. Dobra, to byłoby tyle, co Wam dzisiaj chciałem powiedzieć. Dzięki za oglądanie, dzięki za łapki, za słuchanie.